Nasza szkółka znajduje się w miejscowości Jaśce, w pobliżu Pionek. Jesteśmy otoczeni przepiękną Puszczą Kozienicką. Obszar, jaki szkółka obejmuje, jest to około 1,5 hektara. Nasza produkcja jest to produkcja kontenerowa, czyli uprawiamy rośliny w doniczkach.
Pasję do roślin dostaliśmy w genach, ponieważ Asi rodzice zawsze kochali rośliny i dbali o ogródek, a moi rodzice od lat 70. produkowali kwiaty balkonowe w okolicach Radomia.
Sprzedaż roślin prowadzimy niemal od 2 dekad. Pierwsze 2 lata handlowaliśmy roślinami na lokalnych ryneczkach. Kolejne lata przerodziły się we własną produkcję aż do tej pory, czyli sprzedajemy i produkujemy rośliny. Stworzyliśmy z mężem małą manufakturę roślin.
Naszą sprzedaż prowadzimy już nie tylko lokalnie. Wprowadziliśmy sklep stacjonarny w naszej szkółce. Prowadzimy także sprzedaż w naszym sklepie internetowym www.skleprosa.pl oraz na największych serwisach aukcyjnych. W naszej szkółce znajdziecie szeroki asortyment traw, bylin oraz krzewów liściastych i iglastych.